Namaste, kulinarni wojownicy i poszukiwacze zdrowych tłuszczy. Dzisiaj przedstawimy Wam kogoś, kto zasługuje na pelerynę, złotą maskę i miejsce w kulinarnym Avengers. Oto masło klarowane, czyli nasze kochane ghee. Tak, tak, to nie jest zwykłe masło, które smętnie siedzi w lodówce obok wędliny i przeterminowanego jogurtu. Ghee to superbohater, który wyrusza na misję ratowania Twojego zdrowia, trawienia i smaku potraw. Geneza superbohatera. Kiedy zwykłe masło ma już dość bycia tylko dodatkiem do chleba, przechodzi transformację w potężne ghee. Zostaje podgrzane, oddziela się od swoich mlecznych słabości, staje się klarowne, złociste i gotowe na wielkie przygody. Można powiedzieć, że to taka wersja masła po treningu, crossficie i kursie jogi jednocześnie. Czym się różni zwykłe masło od naszego bohatera? Ghee ma więcej mocy niż hak na szpinaku. Odporność na wysokie temperatury, możesz smażyć bez ryzyka, że zamieni się w dymiącą tragedię. Lekkość dla trawienia, nie zalega w żołądku jak kamień. Odżywia tkanki, twoje komórki robią mu owację na stojąco. Smak totalny, każdy dal, warzywa i zupa nagle nabierają boskiego aromatu. Jak rozpoznać, że masz w kuchni ghee? Nie musisz go szukać w kapturze i pelerynie. Wystarczy otworzyć słoik i spojrzeć na tę złotą chwałę. Oto objawy, że ghee zamieszkało u ciebie na dobre. Na patelni nie przypala się, tylko rozlewa jak aksamit. W zapachu wyczuwasz nutę orzechów i nieba. Twoje potrawy smakują tak, że rodzina zaczyna cię podejrzewać o kursy w Bombaju. Jak ghee ratuje twój organizm? Ghee nie tylko robi show na patelni, ono ma też szlachetne serce. Nawilża stawy, żeby nie skrzypiały jak drzwi w horrorze. Rozpala agni, ogień trawienia, więc nie masz już balastu po obiedzie. Karmi mózg, bo tłuszcze dobre to jak super paliwo dla twoich szarych komórek.
Gdyby ghee mogło mówić, na pewno powiedziałoby: nie bój się tłuszczu, ja jestem dobrym tłuszczem. Spokojnie, nie spalisz mnie tak łatwo. Masz suchą skórę? Posmaruj mnie nie tylko na kromce. Kiedy chcesz zrobić coś wyjątkowego, po prostu mnie dodaj. Jak zaprzyjaźnić się z masłem klarowanym? Kup gotowe ghee lub zrób samodzielnie. To prostsze niż znalezienie paragonu za zeszłoroczny blender. Przechowuj w słoiku, nie wymaga lodówki, bo jest kulinarnym komandosem. Dodawaj do wszystkiego, od ryżu przez kaszę, aż po kawę, jeśli lubisz ajurwedyjskie eksperymenty. Jakie jest superbohaterskie przesłanie ghee? Nie musisz być joginem ani kuchennym guru. Wystarczy, że dasz mi szansę, a odmienimy twoje gotowanie. Ghee nie ocenia, ono rozumie, że czasem trzeba szybko zrobić makaron instant, ale jeśli je zaprosisz, nawet taka kolacja będzie mieć smak wielkiej, złocistej przygody. Dziękuję, że byliście ze mną w tym bohaterskim odcinku Ajurweda na wesoło. Pamiętajcie, gdziekolwiek jest masło klarowane, tam zaczyna się kuchenny triumf i zdrowie w najczystszej postaci. Namaste i do zobaczenia przy kolejnej historii z ajurwedyjskiego uniwersum superbohaterów. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Oczywiście bardzo proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia TV i pomóc nam się rozwijać poprzez dobrowolne wpłaty dowolnej kwoty na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A ja dzisiaj Państwu życzę miłego wypoczynku. Pamiętajcie o maśle klarowanym, warto je mieć albo kupić gotowe, a najlepiej samemu zrobić, bo to jest prosta czynność, jest bardzo zdrowe. Oprócz tego, że jest smaczne. Mówiła Ewelina Ebenberger i zapraszam na kolejny odcinek Ajurwedy na wesoło. Do usłyszenia!